Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z Inwestio.pl. Zapraszam na cotygodniowe spotkanie przy tutaj ciekawych sytuacjach na giełdach światowych, na najciekawszych instrumentach. Wiele się dzieje, natomiast niewiele, że tak powiem, z tego wynika. Mamy zatrzymanie przez praktycznie cały tydzień na indeksach, złoto, srebro również tutaj bez jakiegoś zdecydowanego ruchu w jedną czy w drugą stronę. Więc tak naprawdę jest jakiś okres wyczekiwania. Widać to tak naprawdę na każdej klasie aktywów. Jeżeli popatrzymy tak naprawdę najbardziej zmienne rynki, które aktualnie mają szansę podążać na północ, to są to przeważnie rynki towarowe. Kakao tutaj dochodzi do wsparć, które mogą pomału tutaj wyrysować nam okazję. To jest poziom 2520, jeżeli popatrzymy sobie na poprzednie szczyty. Warto zauważyć, że na wykresie tygodniowym wybicie powyżej poziomu 2550, 2540 było tutaj uskutecznieniem kolejnego nowego szczytu, wyższego szczytu. W związku z tym pomału rynek powinien znowu dążyć na wyższe poziomy cenowe typu 2800. Dodatkowo, jeżeli weźmiemy pod uwagę kanał cenowy, który tutaj można wyrysować, no to w zdecydowanej tutaj większości jesteśmy aktualnie powyżej tego kanału. W związku z tym powinno to też skutkować przyspieszeniem ruchu na północ. No i tym samym wybrać nowy kanał wzrostowy. Może być to widoczne na wykresie dziennym. I tutaj jak weźmiemy narzędzie kanał, to takie przyspieszenie wygląda mniej więcej w ten sposób. Więc teraz, jeżeli rynek będzie utrzymywał ten przyspieszony kanał wzrostowy, więc teraz wsparcia byłyby właśnie w rejonie około poziomu 2530, ewentualnie ciut niżej, jeżeli cena by przyspieszyła, to jeszcze można by było zatrzymać te spadki w rejonie 2489. Wybicie linii trendu, czy też tego przyspieszonego kanału cenowego byłoby tutaj rozpoczęciem głębszej korekty, natomiast na ten moment te dwa poziomy są dla mnie kluczowe, jeżeli chodzi o kakao. Kolejnymi poziomami docelowymi, tak jak wspominałem, to jest poziom 2800. Poza kakao bardzo dobrze radzi sobie również kawa. Kawa, która dobiła po raz kolejny do poziomu 111. Te wzrosty, które tutaj miały miejsce na początku listopada, zrobiły bardzo płytką tak naprawdę korektę i teraz rynek wystrzelił znowu na północ w minionym tygodniu. Na wykresie H4 widać na ten moment konsolidację, więc nawet na wykresie H1 tutaj wyrysowując trójkąt, Można mniej więcej <clears throat> w ten sposób na to popatrzeć. Czyli jeżeli rynek wybije w jedną czy w drugą stronę, to będziemy mieli okazję do tego, żeby złapać kolejny impuls lub głębszą korektę. Jeżeli cena by spadała, to poziomami wsparć będzie poziom 106,50, gdzie tutaj mamy poprzednie szczyty połączone jeszcze z luką cenową i mniej więcej połowa całego wybicia w górę. Tak? Jeżeli weźmiemy narzędzie Fibonacciego, no to tutaj ruch w górę, właśnie połowa tego ruchu wypada w okolicach 106,30, więc jeżeli rynek by zszedł faktycznie z tego trójkąta dołem, wtedy by poziomy w okolicach 106,60, 106,20 były ciekawymi do podłączenia się pod ruch wzrostowy. Z punktu widzenia wykresu H4 ostatnim potwierdzonym dołkiem jest poziom tutaj, <clears throat> no trzeba by było wyznaczyć poziom 101,03, czyli cały czas dopóki cena będzie powyżej tego poziomu, to należy oczekiwać kontynuacji trendu wzrostowego. Kukurydza również tutaj radzi sobie stosunkowo ciekawie. Tutaj na wykresie 4-godzinowym widać pogłębioną korektę, która chyba pomału się kończy. Na wykresie dziennym są to nieprzypadkowe miejsca, zwłaszcza jak cofniemy tutaj się do historii, no to widać, że to są szczyty, okolice konsolidacji, więc punkty bardzo ważne, biorąc pod uwagę, że wcześniej zostały wybite górą, stanowią one teraz bardzo ciekawe miejsca do ewentualnej kontynuacji ruchu wzrostowego. Jeżeli chodzi o takie lokalne wsparcia czy też opory, to przede wszystkim warto wyznaczyć sobie linię trendu w ten sposób i następnie przyspieszoną linię trendu. I ta przyspieszona linia trendu została już wybita, teraz cena zmaga się ze średnimi kroczącymi, kolejny poziom oporu. Z punktu widzenia takiej szerszej perspektywy to są bardzo ciekawe miejsca, w związku z tym, jeżeli cenie udałoby się wybić 370, a później także i linię trendu razem z poziomem 378, wtedy oznaczałoby to prawdopodobnie powrót do ruchu wzrostowego i cele byłyby w okolicach tutaj najpierw lokalnych dołków, poziom 403, natomiast później wyżej mamy bardzo ważne opory na 428, do których rynek powinien w kolejnej fali wzrostowej dążyć. Więc towary rolne są tutaj bardzo ciekawe. Innym z takich towarów, które są bardzo ciekawe, to jest jeszcze cukier. Cukier biały, który tutaj również na wykresie dziennym stoi w takiej konsolidacji, w takim przestoju. Natomiast patrząc z szerszej perspektywy na wykresie tygodniowym, widać, że tutaj ten cały ruch spadkowy, który miał miejsce, no ostatecznie został właśnie zatrzymany, czyli rynek to podbił i na ten moment stoi w konsolidacji. Czyli patrząc z tej perspektywy czasowej, wybicie w górę lub w dół z tej konsolidacji będzie impulsem do wzrostów lub spadków i na to warto poczekać, czyli dać sobie czas na to zachowanie się ceny. Cena pomału, pomału tworzy wyższe szczyty, wyższe dołki, więc prawdopodobnie, czy też prawdopodobieństwo jest większe po stronie wzrostów. Dodatkowo, tak jak wielokrotnie już miałem okazję mówić, generalnie jesteśmy w okresie wzrostu inflacji, więc też towary rolne są tymi najbardziej inflacjogennymi też instrumentami, czyli jeżeli ceny rosną paliwa, pracy, tego wszystkiego, to oczywiście ceny towarów też muszą rosnąć, ponieważ zbiory tych towarów, zasiew, to wszystko jest po prostu droższe, więc też musi to odzwierciedlić właśnie w cenie tych towarów rolnych. Ale idąc dalej, wspominałem o tym, że na instrumentach takich jak indeksy mamy zatrzymanie w minionym tygodniu. Bardzo ciekawa sytuacja, przez cały tydzień rynek stał w miejscu. Tutaj mieliśmy później próbę wybicia nieudana, przez 2 tygodnie tak naprawdę próba wybicia nieudana. No i teraz rynek robi coś bardzo ciekawego, to znaczy podchodzi po tym, jak rynek załamał nam bardzo ważny poziom oporu, tutaj 13 128, zostało wybite dołem. Na ten moment, dopóki cena, moim zdaniem, dopóki cena znajduje się poniżej poziomu 13 280, 13 277, takiej strefy, to jest szansa na to, że stąd poruszymy się znowu na południe, tak? Czyli znowu będzie ruch spadkowy. Warto się temu przyglądać i ewentualnie wybicie poniżej 13 130 oznaczałoby pogłębienie się korekty czy pogłębienie się spadków. Na takimi miejscami, do których rynek mógłby się kierować, byłyby poziomy około 12 840, 12 850, czyli te lokalne szczyty, dołki i też zakres tej konsolidacji, którą tutaj widać. Kolejnymi poziomami wsparć byłyby rejony 12 550, gdzie również mamy wyrysowane wsparcia przez szczyty i dołki. Więc na ten moment symptomy do załamania czy też do osłabienia trendu wzrostowego są, zarówno jeżeli chodzi o analizę świec japońskich, jak i analizę szczytów i dołków na niższym interwale czasowym. Natomiast z perspektywy wykresu dziennego cały czas jest trend wzrostowy, cały czas też mamy utrzymanie się średnich kroczących poniżej ceny, więc na razie tutaj wsparcia są. Punktem kluczowym na wykresie dziennym będzie poziom 12 790, jego wybicie będzie załamywało trend na wykresie dziennym. No i tutaj tu już również należałoby spojrzeć na S&P 500, gdzie także mamy ciekawą sytuację. Rynek na wykresie 4-godzinowym tutaj załamał nam tendencję wzrostową, wybijając poniżej poziomu 3110. Natomiast na ten moment cena znajduje się już powyżej lokalnego szczytu na 3118, więc tam sytuacja jest dość mieszana, ale podobnie jak na DAX-ie zakładam, że dopóki cena będzie poniżej poziomu 3127, to mogą być to okazje do sprzedaży z przynajmniej bardzo krótkim stop lossem, bo one zostaną zanegowane powyżej, w momencie wybicia powyżej szczytu na tutaj z 19 listopada, więc mamy trochę miejsca do tego, żeby jeszcze cena coś zrobiła.
Cały czas czekamy na te kluczowe informacje, jeżeli chodzi o Chiny i USA, więc no tutaj jeszcze jest miejsce do tego, żeby był zawód lub też euforia. Myślę, że jeszcze zabrakło inwestorom takiej euforii, która byłaby widoczna w postaci bardzo silnych wzrostów przez kilka dni z rzędu po kilka procent, takie przyspieszenie tego rynku. Na ten moment te wzrosty były dość systematyczne, zarówno na giełdzie w Niemczech, jak i w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym na razie jeszcze wydaje się, że nie ma tego tutaj znamion paniki, która mogłaby dawać nam przegięcie, te emocjonalne przegięcie na rynku. No, na polskiej giełdzie nie ma aż tak dobrze jak na rynkach zagranicznych, natomiast na przykład PKO BP utrzymuje na razie się powyżej poziomu 37,30. Tutaj rynek zrobił głębszą korektę niż osobiście bym się spodziewał, ale na ten moment cały czas rejon tutaj 37 zł, czyli tutaj dolne ograniczenie tej konsolidacji. Opory są natomiast na poziomie tutaj 42-43 zł. Pierwszy właśnie niżej na poziomie 42 zł, natomiast wyżej później na poziomie 43 zł. To są wszystko zakresy konsolidacji, szersze bądź węższe, natomiast generalnie kurs Banku Polskiego PKO BP jest tutaj w konsolidacji, więc można to wykorzystywać, próbować wykorzystać. Jeżeli chodzi natomiast o KGHM, no to tutaj dobrze reaguje na wzrosty dzisiejsze miedzi, natomiast te wzrosty są dość stłamszone. No i na ten moment rynek też tutaj próbuje reagować na wsparcie. Zobaczymy, czy się to uda. Na wykresie 4-godzinowym cena musiałaby wybić powyżej 94,50, wtedy byłby jakiś taki impuls, ale dobrze, że utrzymuje się powyżej 90,36. Jeżeli to zostanie pokonane, czyli ta świeczka, ten słupek, młotek zostanie pokonany w dół, wtedy myślę, że spadki przyspieszą i będziemy testowali lokalne minima na 84,30. Tak to wygląda na ten moment z perspektywy wykresu H4. Jesteśmy na oporach wynikających z linii trendu, jednocześnie wynikających także i z górnego ograniczenia konsolidacji sprzed roku, więc tutaj to wszystko pasuje na to, żeby ta konsolidacja czy też ta korekta się rozbudowała. Zobaczymy, czy się uda inwestorom obronić tą średnią kroczącą oraz wsparcie na 90,91. Jak tutaj się uda, no to będzie to bardzo pozytywny sygnał i prawdopodobnie cena będzie dalej drożała. Na euro-dolarze, który wydawało się, że w minionym tygodniu daje nam perspektywy prowzrostowe, mamy silne spadki ze względu na słabe dane z sektora PMI, czy też PMI sektora usług, czy też produkcji z Europy. W związku z tym na ten moment scenariusz wzrostowy został trochę stłamszony. On zostanie w pełni zanegowany dopiero tutaj w pierwszym momencie po wybiciu 1,0988, a później definitywnie poniżej 1,0877. Dopóki jesteśmy powyżej tego dołka na 1,0877, to można uznać, że to wszystko może być tylko korektą. Natomiast w związku z tym, że była próba i rynek został zawiedziony danymi, jednocześnie mając dobre dane ze Stanów Zjednoczonych, to prawdopodobieństwo wzrostów spada. No i na ten moment należy raczej czekać na kolejny jakiś ciekawy impuls, czy to makroekonomiczny, czy informację, która by powodowała Szanse na wzrosty. Jak widać, na razie chętnych do zakupu euro po prostu brakuje. Dziękuję wielkie za uwagę. Do usłyszenia znowu już za tydzień, a życzę tutaj udanego tygodnia i zapraszam oczywiście do Inwestio, gdzie na co dzień i cały czas analizujemy dla Was rynki w strefie premium. Zapraszam, do usłyszenia.